Artystka urodziła się w Gliwicach, ale jest także związana z Lwowem, Krakowem i Kielcami.
Jowita Bogna Mormul jest rodowitą gliwiczanką, ale też powołuje się na Lwów z racji rodziców, pochodzenia rodziców. Mieszka w Warszawie, a całą młodość i dzieciństwo, najpierw Kraków, dzieciństwo w Gliwicach i Kraków młodość. Ukończyła Akademię Sztuk Pięknych w Krakowie, jest doktorem habilitowanym w dziedzinie sztuk filmowych, profesorem w Instytucie Sztuk Wizualnych na Wydziale Sztuki Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach. Prowadzi wykłady z zakresu fotografii, nowych mediów, multimediów i analizy obrazu. Jest członkiem Stowarzyszenia, Polskiego Stowarzyszenia Fotografików, ale też i plastyków, bo oprócz fotografii również maluje.
Dlaczego warto obejrzeć tę wystawę?
Ponieważ pani Jowita zadaje takie pytania filozoficzne. Po co jest fotografia, do czego nam służy, jak to ma wyglądać. Te zdjęcia osób są robione niby przypadkowo, a jednak nieprzypadkowo. Pod każdym zdjęciem jest opisane, dlaczego właśnie ta osoba, dlaczego właśnie w tym miejscu. Wydaje mi się, że to jest zupełnie inne podejście do fotografii i warto zobaczyć, chociażby po to, żeby zwiększyć swoje własne doświadczenie, a jak wiemy, prawie każdy z nas fotografuje w mniejszym lub większym stopniu i obejrzenie każdej wystawy fotograficznej jednak daje nam możliwości rozwoju.
Oczywiście zdjęcia pani profesor można obejrzeć online.
Zdecydowanie oglądamy na internecie, wystawa jest online. No, sytuację mamy jaką mamy, nie wiadomo jak długo jeszcze będziemy zamknięci, więc wolimy nie ryzykować, nie narażać naszych uczestników.